Seria dramatycznych zdarzeń zamiast sylwestrowej zabawy. Blanka Lipinska, zaczęło się od kołatania serca. Blanka Lipinska postanowiła podzielić się na Instagramie szczegółami swojego sylwestra. Autorka bestsellerowej serii 365 dni przyznała, że ostatni dzień 2025 rok nie należał do najspokojniejszych. Mimo że nie celebruje Sylwestra od lat, tegoroczna noc obfitowała w nieoczekiwane wydarzenia. Już dzień wcześniej Blanka Lipinska zmagała się z problemami zdrowotnymi. Jak relacjonowała, miała kołatanie serca, które zmusiło ją do zażycia leków. W efekcie, w Sylwestra nie pozwoliła sobie nawet na lampkę wina. Jeśli chodzi o Sylwestra, którego nie obchodzę już od lat, to zaczęło się od kołatania serca noc wcześniej i łykania leków, więc w Sylwestra nawet lampki wina nie wypiłam, napisała na Insta Stories. Dramatyczny Sylwester Blanki Lipińskiej. Wieczór, który miał być spokojny, przybrał nieoczekiwany obrót. W trakcie gry w planszówki doszło do niebezpiecznego incydentu. Jedno z dzieci, obecne na spotkaniu, uderzyło głową o kanapę, co wymagało konsultacji z zaprzyjaźnioną lekarką. Później, w trakcie ostrej imprezy polegającej na graniu w planszówkę, jedno z dzieci rozwaliło głowę o kanapę. Telefonicznie uzgadnialiśmy, czy jechać do szpitala czy nie, opisała pisarka. To jednak nie koniec sylwestrowych perypetii. Blanka Lipinska przyznała, że złamanie diety i zjedzenie kilku chrupków wywołało u niej silną kolkę, która zmusiła ją do zakończenia wieczoru. A później, bez sensu zupełnie, zjadłam kilka chrupków, co doprowadziło do takiej kolki, że w sumie to zakończyłam imprezę, bo musiałam się położyć, żeby rozciągnąć jelita, które zwinęły mi się w kłębek, relacjonowała. Podsumowując swoje doświadczenia, Lipińska przypomniała, że od dłuższego czasu zmaga się z tężyczką, co wymaga regularnego uzupełniania magnezu. I teraz wnioski. Gdybym jadła normalnie, to by mi nic od syfu nie było. Dzieci są niezniszczalne. A jak masz tężyczkę, to twoje życie bez wlewów magnezowych nie istnieje, zakończyła.